Anduin versus the Thunder King!
Szaman. Kurde, na szamana lipa, dostaniesz heksa na to. Trzeba samemu sobie zabić ziutka.
The light shall bring victory.
Siema, Galek. Sorry.
Come closer, critters.
Tak. Dokładnie. No tak w sumie odsączam sobie tak bardziej. Szybciej. Nie, druga gra. Dzisiaj grałem wszystkim. Wszystko mi przegrywało gry. Wilted zaczął oddawać, więc gram trochę. Druga, trzecia gra chyba. Tym Priestem. Kurwa.
Come closer, I'll shelter you.
No dobra. Mogłem hitać najpierw. Teraz już druga wędka jest useless.
I'll shelter you. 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 I'll shelter you.
Jak to go wyleczy do wula. Prawie, że są ciekawe minionki.
Okej, taki Juson. Okej, Resident, Sleeper.
By the light.
I'll shelter you. I'll shelter you.
Z tego wiesz, wejdą hity, no ale co dalej? Suszo się spierdolił do 3K. Życie, no. Też się spierdoliłem. Do 500. Parę dni. Z 50.
I'll shelter you. I'll shelter you.
Gdzie są moje bandaże? Unplayable shit.
All are nourished when the cycle renews.
Parara. No dawaj, dawaj. Klep pan tam. Nebula. Chyba trzeba wytasować ten board. Niestety. Czy on się wyleczy, jak mu teraz na przykład Wilteda zagram, nie? On się rozbije tą ósemką. Chociaż czekaj, to może jest kurwa nie głupie, jak teraz to zagram. Tylko że to może dostać heksa, nie? Będzie przypał. To teraz to rozbiję. Daj se. To wasted. Dobra, wasted totalnie. Trzeba zagrać wytasowanie. Przecież dwa razy rest in peace. Kurde, to było ciekawe.
I'll shelter you.
That minion already attacked.
Dobra, elo. Cokolwiek zagram, co ma mieć jakiś value, to dostanie po prostu heksa. Nie? I tak się skończy ta gra. No. Bo heks dostajesz. Zagrasz Wilteda, to on ci go zheksuje, nie? Jak chcesz na przykład zrobić combo z Rest in Peace. No nie ma opcji.
Zagrasz ziomka z bandażami, jak sobie sam go nie ubijesz, to dostajesz hita na ryj. Kurde. Ale mnie znowu litaluje. Let me scrape my ass with my dick. Dudi-da-du. Dudi-da-du. Bro. Zobaczymy. Nebulę praktycznie nie da się wygrać. Tak mi się wydaje. Mogę się poddać w sumie. <laughs> Podjebanie statów całkiem ciekawą opcją też jest.
Then for which piece where now?
Hej. Za dużo życia to ma, bo musiałem wyciągnąć to z tego zasranego.
I must consider.
Miniono 15 statów.
I should have taken a vacation ages ago.
Beka. Jak miniono 15 statów. Fyrakk, okej. Daj mi szansę. Może sobie sam pozabija board, gościu.
Cards.
Boksa zjarał. Beka. O, zabija sobie board. Ja pierdolę. Zabij jeszcze to z Wind Fury. Uff. Czekaj, jak zostanie na boardzie ten, który śpi, on sobie zabija cały board.
I have no cards.
Yo. Jeszcze ten, co śpi, został. Face. A, dobra, pójdę spać. Gość leci na fatygę. Dalej dobiera! Pojebany. Jakiś. Ale sunia. Dobieraj dalej. Draw cards. Draw cards. Poddał się. Ja pierdolę. Spalił oba heksy. <laughs> Przegrano. <laughs> Fyrakk, fyrak, fyrak, fyrak. Fyrakk zajebisty, potrójny. Ty, co dobrał się do fatygi.